O kurde, lasery. <laughs> Przypominają mi się stare czasy Genshina, żeby uważać na nich. Ła, nie drapnij mi, o nie! O, o, tego się nie spodziewałem, dobra jestem. Hej, hej widzu, jak pewnie zauważyłeś, znowu jestem w cyrku, ale spokojnie, tym razem go nie będę wykonywał, jestem w zupełnie innym celu. Patch już nowy wystartował, a ja zamiast robić nowego regionu, przybiegłem tu w jednym celu, żeby zrobić kolejne echa do postaci. W sumie dostaliśmy do dwóch nowych postaci, do Deski i do Ventiego. Hmm. Zastanawiam się, kogo tutaj wybrać, bo mam jednak tylko dwa klucze do wyboru. Spokojnie, nowy miesiąc przyjdzie, to przyjdzie też również do nowej postaci. I postanowiłem, że najpierw pójdzie na Ventiego. Tak, stwierdziłem, że Venti będzie idealnym do tego wyborem i po prostu zrobimy to. Mam postać Ventiego zrobioną, niby deskę też mam dobrze zrobioną, ale ona jest bardziej pod tanka u mnie zrobiona. <laughs> Więc nie wiem, czy ona by się sprawdziła, bym musiał chyba ją przebudować. A Ventiego mam już dobrze zrobionego, zresztą ładnie wygląda to echo, więc lećmy, zobaczmy, jakie tutaj wyzwania nas czekają w tym miesiącu, a raczej w tym patchu. W sumie wiem, miał być odcinek ze Star Railem, ale w Star Railu nic się nie dzieje. Zresztą miał być event jakiś, ale wyszedł event taki, że ala Liben Genshinowy, więc <laughs> w ogóle go nie nagrywałem. W ogóle patrzcie, jaka ciekawa miejscówka. Ej, ale pięknie wygląda ten zamek, powiem wam. Hmm, a, mam delikatne podejrzenia. Ej, ale spójrzcie na to wszystko. Czy to nie są pierwsze asety? No nie wiem. Nod-Krai? Może mieć takie asety właśnie, ten zamek do Toro? Może tak być, bo kurde, pierwszy raz widzę takie zamczysko. <laughs> Może tak być. W ogóle tutaj widzę jakieś od razu pierwsze wyzwanie na czas, czyżbyśmy musieli się na czas dostać gdzieś tam? O kurde, lasery! <laughs> Przypominają mi się stare czasy Genshina, żeby uważać na nich. Ła, nie drapnij mi, o nie! O, o, tego się nie spodziewałem, dobra jestem. Bezpieczny. W ogóle powinien włączyć ten interfejs, wiecie co? Ale podoba mi się bez interfejsu, jak to robię. <laughs> Nie jest to jakoś za bardzo wymagane, ale jest na pewno też bardziej wymagające. Dobra, widzę, że tutaj już muszę jakąś ścieżkę obrać. Mam tutaj kuleki do zebrania. Kurna, jakieś liny mi się nad głową pojawiły, żeby mnie dotknął nich. <laughs> No nie, gdzie? O nie! Gdzie mnie... Czekaj, dotknąłem tego i mi się nic nie stało? Czy... O, co to za kratka jest? Halo! <laughs> Jak ja mam to minąć? Od dołu? O nie, dobra, rozszerza się, okej. Cierpliwość jest cnotą, widzę w tym evencie. <laughs> Brawo, udało się, dotarłem. No ciekawe, czy to było na czas. O, czekaj, dotknąłem tego lasera i mi zabrało prawie całe H P. <laughs> Brawo. O, ale tu mogę się wyleczyć na szczęście. Uff, przewidzieli to. Hmm, tu każą nam elemental skilla użyć, ale ja wiem, że można to bez elemental skilla tu wskoczyć. Jestem pewien. Z drugiej strony, no nie powinienem się tak bawić, po prostu to zrobić. Żeby to wskoczyć. A! Dobra.
Przestań się bawić, użyj tego skilla. <laughs> Od tego jest ta postać, prawda? No i co, finalnie arena, walka z przeciwnikami. Widzę, że tutaj pochodnie przygotowane, więc będziemy musieli pewnie... Kurna, czekaj. Tak? Czemu to nie wybucha? Wybuchaj! <laughs> Dobra, bo ja chyba tutaj coś psuję. Odpalmy ich wszystkich i wtedy powinienem odpalić to. No chyba tak, a ja to popsułem. Klasyk. <laughs> Dobra, no powtórzę, no trudno, zdarza się. Możecie przyjść, podejść do tego bliżej? Ała, ale dostałem. No, trzeba ich tak detonować, dobra. To ja popsułem, to ja popsułem, widzu. <laughs> Na samym początku.
風だ。
Po co ja to odpalam?
一緒に遊ぼうよ。
Przecież mi zaraz to będzie potrzebne. <laughs> A, i to też łapie to. Okej, dobra, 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 dobra. Już wiem, o co chodzi. Teraz będzie lepiej. No, obiecuję, obiecuję. Teraz się postaram. Wiem. <laughs> Wiem, że popsułem jeszcze raz. Mam nadzieję, że od tego momentu. No dobra, to robimy tak. A nie, mogłem od razu tak odpalić ulta, ale jest wszystko w porządku, jest w porządku i to powinno ładnie zdetonować.
足元に気をつけて。
Dokładnie, wszyscy padają. I czekamy teraz na kolejną grupę i znowu to samo, dobra. Ulcik gotowy, czekamy na balon, bo balon jest potrzebny. <laughs> Bez balona nie ma roboty. Dobra, jest balon. Tylko żeby dobrego przeciwnika złapać. Dobra, jest zła- cała grupa złapana. Detonuj się, detonuj się szybciej. Dziękuję, tylko że no... A, oj, chyba za kiepsko mi to <laughs> poszło. To jeszcze nie stracone, to jeszcze można wygrać. Tak, tak wydaje mi się, tak mi się wydaje. Dobrze, jest git, jest git. Tylko tamtej, tamtego nie złapało, chodź tu, wracaj tu. Ej, to, to jest wyjątkowo trudne. I po co to odpalam, jak wiem, że tego nie <laughs> zrobię? Tak dla satysfakcji, żeby odpalić. Dobra, tu już mogę powiedzieć jedno. Od razu odpalamy, praktycznie w miejscu. Odpalamy wszystkie umiejętności i tada, zrobione. Początek już wiem, jak zrobić, ale jak teraz kolejne zrobić? Hmm, muszę ich chyba tutaj sprowadzić, do tego torcza. No tak mi się wydaje. I teraz się odpalić i powinno dać radę ich zrobić. Pali się? Pali się. Dobra, idealnie, idealnie. Bombka jest też przygotowana i boink! I wszyscy zrobieni. Super. I teraz muszę się tu przygotować. Tu muszę być. O nie, <laughs> odejdź ode mnie. <laughs> Parszywcze. Ej, czemu? Ej, tamto mi zgasło. Halo, dlaczego? Dobra, i teraz musimy znowu. Teraz cierpliwość, cierpliwości, cierpliwości. Teraz. Teraz będzie dobrze.
ないでよね。
Nie! Nie złapało ognia! A nie, może? Dobra, jest git, dobra. <laughs> No nie, nie został mi ostatni komar, weź go ubij. Ja nie mam umiejętności na tego. Na wencie nie mam w ogóle tych. Elemental autoataku. O, dobra, udało się. <laughs> Ej, jeszcze achievement jakiś mi się wbiło. Uch, pewnie za zdobycie echa. No i dobra, to było już zmyślne. Tu trzeba było pomyśleć, tu nie można było bezmyślnie klikać. Elemental skill, elemental burst, elemental skill, elemental burst. Tu trzeba było już trochę pomyśleć. <laughs> Rzadko to się zdarza. Czas to ocenić, czas ocenić to echo, jak to ładnie wygląda. Ej, no, kozak jest, kozak jest, tak jak ja mówiłem. Z patcha na patch te echa wyglądają coraz lepiej. Spójrzcie, jakie to dobrze jest wykonane, no.
<laughs> Przy, przy pierwszych postaciach, gdzie te echa się pojawiły, no to one tak średnio wyglądają, ich praktycznie nie widać, a tu w ogóle to echo ma fajną rzecz, bo widzimy tę animację właśnie takiego piórka oraz kwiatu, który jest wymagany do właśnie wzmocnienia naszej postaci, do ulepszania jej specjalnej, nie pamiętam jak ona się nazywa, coś na C. <laughs> A to to może być właśnie od tych specjalnych dmuchawców, które występują w Mondstadt. No nie, cudo wygląda. Z patch na patch coraz lepiej ta e, te echa wyglądają, pięknie się prezentują. Już nie mogę się doczekać kolejnego echa, żeby zdobyć właśnie dla deski, bo tam to też również wyglądało cudnie. Może i rzadko gram tymi postaciami niektórymi, ale powiem wam, że jak widzę to echo, jako to taki dodatkowy efekt, genialnie to wygląda. Jeszcze chcę zobaczyć, jak to będzie w locie. Genialnie. Cudo, podoba mi się. Chociaż, kurde, jak patrzę na skin do Ventiego, to tak, no taki przestarzały jest, taki przestarzały, powinni mu dodać takim stylu fontainowym, bo no widać, że jest taki no średniawy. <laughs> Przestarzała postać, pierwsza postać, która wyszła, no, średnio tak wygląda. A wy co, moi drodzy widzowie, sądzicie o tym wspaniałym echu nowym? Podoba wam się, czy raczej nie będziecie próbowali zdobyć właśnie dla Ventiego? Jak dla mnie, na plus. Patrząc na pierwsze postacie, które dostały echa, no to średnio wyglądają, nie mają takich fajnych efektów, jak właśnie to mają kolejne nowe postacie. Z patch na patch, tak jak za każdym razem powtarzam, lepiej to wygląda i ma coraz więcej fajnych efektów. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, hej hej!